Witajcie ponownie <clears throat> z festiwalu w Gateshead. Goose Eye Brewery. Nie słyszałem o nich. <laughs> Może powinienem, nie wiem. E, Over and Stout. E, pięć przecinek dwa procent alkoholu. Wygląda tak. Nie jest źle. Aromat no, mógłby być mocniejszy, wydaje mi się. Troszkę e, paloności, troszkę czekolady. No, nic takiego nadzwyczajnego. Jeśli chodzi o smak, huh. jest ok, fajnie się go pije, delikatny, takie niskie nasycenie, ale żeby jakieś były niesamowite smaki, to bym nie powiedział. Trochę czekolady, trochę takiej jakiejś perfumowej, no nie wiem właśnie co. Um, troszkę dziwny. Pijalny, zgadza się, ale jakoś tak nie mogę określić, o co tu chodzi. Takie też się zdarzają. Zdrówko.